Zacznijmy omawianie całego tego tematu od cyklu życia oprogramowania. Cykl życia oprogramowania jest taką koncepcją po prostu prowadzenia jakiegoś biznesu, w tym przypadku oczywiście tworzenia oprogramowania, jakkolwiek by to oprogramowanie nie było, czy to mówimy o jakiejśkolwiek aplikacji webowej, czy aplikacji stacjonarnej, czy mówimy o grze, czy jakiejkolwiek innej formie programu. Wszystkie one przechodzą de facto przez ten sam cykl życia i on w swojej naturze dzieli się na 7 faz <clears throat> i ma taką strukturę, <clears throat> przepraszam, że każda kolejna faza powinna wynikać z fazy poprzedniej i z wyłączeniem fazy implementacji testów i pielęgnacji tak naprawdę nie powinniśmy równolegle prowadzić żadnych faz bez osiągnięcia kamieni milowych, czyli osiągnięcia poprzedniego etapu. I w ramach takich faz możemy wyróżnić na samym początku fazę koncepcji. I faza koncepcji określa tak naprawdę, co program miałby robić. Jest też zwana fazą po prostu planowania danego programu. I ta konkretna faza jest bardzo ogólna, jest bardzo taka, jest takim rzutem z widoku, z lotu ptaka i nie jest jakoś specjalnie ugruntowana w jakichś konkretnych procedurach, dlatego że równie dobrze możemy sobie siedzieć w pubie przy piwie z kolegą i zacząć rozmawiać, że fajnie by było stworzyć program, który robiłby to, to i to, bo w sumie nie ma żadnego takiego programu na rynku i tak sobie myślę, że może stworzenie takiego programu byłoby jakkolwiek przydatne i jakkolwiek można by na bazie takiego programu zbudować sobie biznes. No i już nawet taka rozmowa właśnie w pubie, która mówiłaby tylko, co ten program miałby robić tak właśnie górnopoziomowo, jest już fazą koncepcji, więc ta faza koncepcji generalnie nie jest jakoś specjalnie długa i nie jest też specjalnie wymagająca. Natomiast już kolejna faza, czyli faza wymagań, zaczyna wchodzić w jakieś określone zadania, dlatego że w tej fazie musimy dokładnie określić, co musimy zrobić, żeby nasz pomysł określony w fazie koncepcji mógł zadziałać. Przy czym mówimy tutaj nie tyle o aspektach technicznych jeszcze, a raczej o aspektach też górnopoziomowych w znaczeniu, jeżeli sami mamy pomysł na program, ale nie jesteśmy programistami, to albo musimy się nauczyć programować, albo musimy zatrudnić programistę, albo musimy z tym iść do jakiejś firmy, ewentualnie pomiędzy byśmy musieli założyć własną firmę albo wynająć biuro. Generalnie wszystkie takie akcje, które gdzieś prowadzą do ostatecznego celu, czyli do tego, żebyśmy wiedzieli, w jaki sposób przeprowadzić ten cykl życia do dalszej fazy, to jest właśnie, zawiera się w fazie wymagań. No i w momencie, gdy zakończymy fazę wymagań, musimy przejść do fazy projektowania. I to jest pierwsza faza, która tak naprawdę mówi o jakichkolwiek aspektach technicznych, dlatego że w ramach tej fazy projektowania rozrysowujemy wszystkie techniczne aspekty tego, co wcześniej wymyśliliśmy w fazie wymagań również. Więc jeżeli chcieliśmy zatrudnić programistę, to oczywiście temu programiście musimy przedstawić określone schematy, co ten program ma robić, na przykład napisane w języku UML przypadki użycia i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie aspekty techniczne muszą być wykonane właśnie w fazie projektowania. No i po tej fazie przychodzi już taki zlepek trzech faz, które są ze sobą tak ściśle związane, że czasami są prowadzone równolegle i jest to oczywiście faza implementacji, testów i pielęgnacji. Faza implementacji zawiera się od samego pisania kodu po wdrożenie tego kodu tak naprawdę już na środowisko naszego klienta, czy też na nasze środowisko produkcyjne i wystawienie tego na świat. Przez fazę testów, czyli ciągłe i nieprzerwane testowanie wszystkich nowych wersji tego programu, czy one są spójne z tym, co napisaliśmy wcześniej, czy działają, czy nie powodują jakichkolwiek problemów. No i faza pielęgnacji to jest tak naprawdę faza główna dla DevOpsów, czyli faza, w której tak na dobrą sprawę tworzone są nowe wymagania, zwracane są do fazy implementacji i testowania, póki aplikacja żyje, to też, tak jak mówiłem, te fazy się bardzo silnie zazębiają. No i na końcu zwieńczeniem całego cyklu życia oprogramowania jest faza wycofania, która może przyjmować dwojakie oblicze, to znaczy może być program całkowicie wycofany i usunięty, tak że już nie jest dostępny dla końcowych użytkowników. Jest to podejście często stosowane chociażby w grach internetowych, po prostu serwery są wyłączane i nie można już w taką grę grać. Natomiast są też alternatywy w postaci chociażby porzucenia wsparcia jakiegokolwiek dla tego programu, natomiast program jest pozostawiony samemu sobie, jeżeli ktoś ma ochotę dalej z niego korzystać, to robi to na swoją odpowiedzialność. I takim dobrym przykładem programu, który jest już wycofany oficjalnie, natomiast jest nadal popularny i wykorzystywany na co dzień, jest chociażby Windows 7.
Jego dziesięcioletni cykl już się zakończył, nie będzie otrzymywał żadnych poprawek, ale jesteśmy nadal w stanie znaleźć płyty, nawet oryginalne, z oryginalną licencją z tym systemem i po prostu z tego systemu korzystać, jeżeli będziemy mieli taką chęć. I cykl życia oprogramowania to jest tak naprawdę górnolotna koncepcja i aby taką koncepcję móc wprowadzić w życie, stosuje się metodyki tworzenia oprogramowania i te metodyki to jest właśnie sposób, w jaki wdrażamy cykl życia oprogramowania w naszej zadanej organizacji. I warto pamiętać tutaj, że metodyki tłumaczą dokładnie, co należy robić, aby osiągnąć określony efekt, czyli po prostu nie podają nam na tacy gotowych rozwiązań, tylko raczej tłumaczą, przez jakie kroki należy przejść, żeby osiągnąć jakiś określony efekt. No i najpopularniejsze metodyki używane przy tworzeniu oprogramowania to są oczywiście model Waterfall, czyli kaskadowy, oraz Agile Software Development, czyli model zwinny. Częścią z kolei tych modeli są frameworki, a frameworki to są zbiory metod tworzenia oprogramowania, które opisują, jak należy wykonywać określone prace, aby osiągnąć jakiś zadany, pożądany efekt. Więc modele mówiły co, frameworki mówią jak i wśród tych frameworków możemy wyróżnić między innymi, przede wszystkim we frameworkach zwinnych możemy wymienić Scruma, Kanbana, Extreme Programming, no i oczywiście DevOpsa, który jest tak naprawdę swoistą hybrydą, bo z jednej strony jest modelem, który rozwija model zwinny, z drugiej strony jest też po prostu frameworkiem, który mówi nam, jak powinniśmy pewne rzeczy robić, natomiast dosyć nietypowo w ramach DevOpsa wykorzystujemy również inne frameworki, dlatego że Scrum czy Kanban czy hybryda Scruma i Kanbana są wykorzystywane właśnie w ramach pracy DevOpsowej. I teraz czym się charakteryzują te modele Waterfall i Agile? Zacznę od Waterfalla, czyli od modelu kaskadowego. I tak naprawdę model ten jest bezpośrednim wyrażeniem tego, jak wyglądał cykl życia oprogramowania, co widać chociażby po jego samej konstrukcji, czyli tym, że mamy te swoiste kaskady i tak jak było w samym cyklu życia oprogramowania, tak i tutaj za każdym razem, gdy chcemy przejść do jakiegoś kolejnego etapu, to musimy najpierw ukończyć poprzedni etap i wykonać coś, co się nazywa kamieniem milowym, czyli osiągnąć po prostu jakiś zamierzony efekt. No i w tym modelu kaskadowym wyróżniamy właśnie jasno sprecyzowane już na samym początku procesu budowania aplikacji fazy. Te fazy kończą się produktem, to są oczywiście określone nazwy własne w tym momencie, no i tym produktem jest kamień milowy, czyli milestone. I waterfall charakteryzuje się może tym, że wymaga bardzo szczegółowego planowania już na samym początku. Musimy przewidywać wszystkie możliwości, wszystkie błędy, które jesteśmy oczywiście w stanie przewidzieć. Natomiast jakiekolwiek pomyłki, które wykonamy, czy tam popełnimy już na samym początku, będą bardzo kosztowne do odwrócenia w dalszych etapach. Im dalej zajdziemy bez dostrzeżenia, że pomyłka została popełniona, tym drożej będzie kosztowało nas tak naprawdę usunięcie tej pomyłki. No i dostarczenie tutaj produktu do klienta trwa niestety bardzo długo, dlatego że wszystkie te fazy mają swój określony czas na wykonanie i tutaj czas na planowanie, na analizę, na projektowanie i implementację to mogą być często długie miesiące, do takiego stopnia, że aplikacja od momentu pierwszego spotkania do zaplanowania takiego oprogramowania do oddania końcowego produktu może już upłynąć na przykład 2 lata. No a sam klient w trakcie tego procesu jest dopuszczany, że tak powiem, czy tam włączany do całego procesu budowania tylko i wyłącznie w ramach niektórych faz, w momentach, kiedy są osiągane kamienie milowe, to te kamienie są pokazywane właśnie klientowi i on jest wtedy w stanie zweryfikować, czy to idzie w dobrym kierunku, czy nie. Natomiast jeżeli przejdziemy przez fazę planowania, która powiedzmy trwała 3 miesiące, potem analiza kolejne 3 i potem projektowanie 6 i w tym momencie projekt zostanie przedstawiony klientowi, a klient stwierdzi, że w sumie mu się nie podoba, no to ma dwie możliwości. Albo idziemy z implementacją i potem będziemy to poprawiać, albo wracamy do punktu pierwszego i zmarnujemy kolejny rok, żeby to dostosować do jego wymagań. Dlatego też model kaskadowy przestał być używany bardzo szeroko. Po prostu ten czas bez dostarczania jakiejś konkretnej wartości klientowi jest uznawany za zbyt długi, żeby miało to sensowne po prostu znaczenie dla samego klienta, no bo klient nie lubi płacić za coś, czego nie widzi, żeby dostarczało mu jakąkolwiek wartość. No i odpowiedzią na problemy z modelu kaskadowego był model zwinny. I model zwinny charakteryzuje się zupełnie odrębnym podejściem. Po pierwsze to znaczy, że zakładamy tutaj tworzenie bardzo krótkich interwałów, w których dostarczamy klientowi możliwie jak najmniejsze moduły, ale żeby te moduły były już same w sobie działające. To znaczy, jeżeli w modelu kaskadowym mielibyśmy zaimplementować, załóżmy, system logowania się na serwer, no to musielibyśmy tam zbudować całość od początku do końca, żeby to wdrożyć do aplikacji, pokazać klientowi. W przypadku modelu zwinnego możemy to podzielić na najdrobniejsze szczegóły, jakie są możliwe do wykonania, żeby to miało sens. Począwszy od, powiedzmy, rozbicia tego naszego modelu logowania na samą logikę logowania się, na przyciski, które gdzieś umieszczamy na stronie internetowej, czyli frontend, gdzieś na backend, który obsługuje te przyciski i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie elementy mogą być wykonywane równocześnie przez różne osoby, a jednocześnie mogą być oddawane w różnym czasie, bo są tak naprawdę samodzielnym produktem. No i takimi najczęstszymi sposobami wdrażania tych metodyk zwinnych, nawet w ramach DevOpsa, jest oczywiście Scrum i Kanban. Scrum zakłada tworzenie najczęściej dwutygodniowych sprintów, wyróżnia się też trzytygodniowe, ale zazwyczaj mówimy o dwutygodniowych sprintów. No i właśnie w trakcie takich sprintów programistom przydziela się te określone małe zadania i oni wtedy mogą w tym czasie te zadania wykonać. Można się domyślić, że taki proces nie wymaga silnej fazy planowania, dlatego że nawet jeżeli popełnimy jakiś błąd albo to, co zbudujemy, nie spodoba się naszemu klientowi, to tak naprawdę w 2 tygodnie jesteśmy w stanie powrócić do oryginalnej struktury i zacząć planować od nowa i przygotować kolejny produkt w kolejnym sprincie. Nie musimy tutaj zajmować się tym miesiącami. No i oczywiście to też jest tożsame z tym, że klient jest bardzo często dopuszczany po prostu do całego procesu tworzenia tego oprogramowania, bo to klient dostarcza swoje nowe potrzeby, tak zwane user story, i te user story są wrzucane po prostu na kolejkę I w tej kolejce wybierane są w tym momencie najważniejsze elementy i dodawane do sprintu w miarę możliwości programistów do stworzenia. No i w modelu zwinnym, niezależnie jaki on by nie był, oprogramowanie dostarcza się szybko, natomiast wymaga dość dużej dyscypliny od programistów i liderów, dlatego że wszyscy muszą pracować z jedną wizją. Po drugie, w momencie, jeżeli ktoś by miał gorszy tydzień w modelu kaskadowym, to nikt tego nie zauważy. W modelu zwinnym, jeżeli przegapimy cały sprint i nie dostarczymy żadnej nowej treści, to jest to już po prostu widoczne i ktoś się może zainteresować, więc jest to też metoda trochę na zapewnianie sobie dość dużej wydajności u naszych pracowników z tego powodu, że no, jasno widzimy, co oni dostarczają i czy wyrabiają się z normami, które są gdzieś tam ustalane przez wszystkie osoby w teamie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten wstęp teoretyczny w modele i frameworki. Oczywiście, tak jak mówiłem, DevOps jest taką hybrydą, która się tym wszystkim zajmuje w tym znaczeniu, że wykorzystuje część elementów właśnie z Agile'a jako metodyki, dodaje też część swoich rzeczy, rozwija je bardziej, jednocześnie wykorzystuje też te zwinne frameworki, a i tworzy swoje własne, dlatego też jest to element, który zwieńcza bardzo ten model zwinny, do tego stopnia, że w tworzeniu oprogramowania można powiedzieć, że DevOps jest w zasadzie główną metodą na tworzenie oprogramowania już w dzisiejszych czasach, dlatego też jest takie zainteresowanie DevOpsami i dlatego tak dużo firm przenosi się na tę metodykę.